Wielu z naszych widzów pewnie czekało na taki odcinek. Mamy bowiem po raz pierwszy na naszym warsztacie produkt słynnej polskiej Unitry. Jest to wzmacniacz W S H czterysta dwa, będący częścią kompletu zwanego Kleopatra dwa. Oczywiście drugą jego częścią był tuner T S H czterysta dwa. W S H to skrót od wzmacniacz stereofoniczny Hi-Fi. Miłośnicy sprzętu Unitry na pewno wiedzą, że komplet Kleopatra dwa był następcą pierwszej Kleopatry, która wyglądała nieco inaczej, widzimy ją na zdjęciu. Wygląd pierwszej wersji Kleopatry nie był zbyt imponujący, drugie wcielenie wygląda już dużo lepiej. Można by się spodziewać, że Kleopatra dwa będzie ulepszoną wersją jedynki, że konstruktorzy przy okazji zmiany wyglądu poprawią co nieco w stosunku do pierwszej wersji, która nie była perfekcyjna, a zwłaszcza nie była perfekcyjna konstrukcja wzmacniacza i oprócz tego była ona mocno przestarzała. Pamiętajmy, że Kleopatra dwa ukazała się na rynku w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym, a praktycznie rok później, czyli już w latach osiemdziesiątych. Dzisiaj wydaje się to niesłychane, ale Kleopatra dwa nie różni się niczym od zwykłej Kleopatry jedynki, oprócz obudowy. Nie poprawiono nic, nie zmieniono przestarzałej już i słabo brzmiącej konstrukcji wzmacniacza, bo tuner był jeszcze jako tako do przyjęcia. Na tym przykładzie widać wyraźnie, jak traktowano wtedy rozwój urządzeń audio w naszym kraju. Stawiano przede wszystkim na wygląd, nie przejmując się, że rozwiązania układowe są już mocno przestarzałe. Ale dość narzekania, przyjrzyjmy się bliżej naszej polskiej gwieździe końca lat siedemdziesiątych. Tak jak mówiłem, wygląd wzmacniacza jest przyzwoity, nawet na tle ówczesnej zachodniej konkurencji nie było wstydu. Trochę rażą te gniazda D I N z przodu. Można je było przenieść na tył obudowy, a z przodu dać gniazdo jack sześć i trzy dziesiąte milimetra. Wzmacniacz oczywiście pochodzi z Diory, tak jak widać tutaj napis. Po lewej stronie mamy wyłącznik zasilania z lampką, która nie działa na razie. U dołu mamy pokaźną liczbę przycisków. Pierwsze pięć to przyciski wyboru źródeł, kolejne dwa to filtry tłumiące górę i dół pasma, przycisk mono oraz dwa filtry kontur. Jeden z nich działał bardziej dyskretnie, a drugi wyraźniej podbijał górę i dół pasma, kiedy gałka głośności nie była odkręcona zbyt wiele. Mamy cztery pokrętła. Pokrętło głośności, które niestety nie jest wyróżnione jako większe, pokrętło balansu, no i dwa do barwy dźwięku. Po prawej mamy dwa y, gniazda dla mikrofonów, tak, można tutaj podłączyć mikrofony. W domu ta funkcja raczej się nie przyda. Oraz oczywiście, tak jak mówiłem, gniazdo słuchawkowe typu D I N. Z tyłu mamy oczywiście gniazda głośnikowe typu D I N, niezwykle upierdliwe i zawodne, oraz gniazda wejściowe również tego standardu. Mamy jeszcze bezpiecznik sieciowy i właściwie to wszystko. Do sprawdzenia tego typu sprzętu oczywiście przyda się taka przejściówka z wtyczki D I N na dwa cincze, bo inaczej nie ma jak podłączyć źródła do naszego wzmacniacza.
Zobaczmy do środka naszej Kleopatry. Już na pierwszy rzut oka widać typową konstrukcję Unitry z lat siedemdziesiątych. Masa przewodów, które idą we wszystkie strony, w jedną stronę do potencjometrów i z potencjometrów, przełączniki izostat i oczywiście mrowisko niebieskich elektrolitów typowych dla polskiego sprzętu tamtych lat. Dobrą stroną tego wzmacniacza są tranzystory mocy dwa N trzydzieści pięćdziesiąt pięć pracujące jako końcowe, nie do zdarcia, umieszczone na sporej wielkości radiatorach. Wzmacniacz zasilany jest pojedynczym napięciem około pięćdziesięciu woltów, tak więc na wyjściach głośnikowych muszą być również elektrolity dużej pojemności, to są te dwa elektrolity. Takie rozwiązanie ma swoje zalety, ale brzmienia niestety nie poprawia. Co mamy tutaj do zrobienia? No cóż, wydaje się, że dość sporo. Wzmacniacz jest uszkodzony, gra bardzo cicho, można powiedzieć, że właściwie słychać tylko jakieś ślady sygnału. Poza tym jeden kanał gra jeszcze ciszej, jeśli w ogóle tak można powiedzieć. No i nie działa nam tutaj ta żarówka. Znając życie, wyjdą pewnie jeszcze jakieś inne kwiatki, ale mam nadzieję, że nie. Pocieszające jest to, że nic nie jest spalone i widać, że nikt przed nami tutaj nie zaglądał, a jeśli tak było, to widać, że nie miał ze sobą lutownicy. I, i całe szczęście. Muszę wam powiedzieć, że naprawa polskich sprzętów audio Unitry nie należy do najłatwiejszych. Mimo że jest to w sumie prosty sprzęt, zawsze w czasie naprawy pojawiają się jakieś niespodzianki. Czego się dotkniemy, to się rozpada, rozsypuje. Nie mówiąc o słabej jakości elementach, lutach i przewodach. Samo wykonanie całego wzmacniacza jest raczej niechlujne i serwisanci z tamtych lat musieli mieć naprawdę dużo cierpliwości. Jedynym wyjątkiem był może Radmor z serii pięćdziesiąt jeden, którego naprawa jest czystą przyjemnością. Sprzęt zachodni z tamtych lat wygląda zupełnie inaczej, o czym sami mogliście się przekonać w odcinku o wzmacniaczu Hitachi. Tamten wzmacniacz był nawet starszy od naszej Kleopatry. No to sobie pojęczałem. Strasznie dzisiaj dużo narzekam na polski sprzęt, ale jest okazja. Czas zatem wziąć się do roboty i ocalić nieco polskiej historii sprzętu audio. Rzućmy okiem na schemat wzmacniacza. Na wejściach mamy przedwzmacniacz, a raczej przedwzmacniacze dla dwóch mikrofonów, ale pełnią one również rolę preampu dla gramofonu analogowego. Tutaj widać fragment przełącznika do zmiany charakterystyki częstotliwościowej R I A A. O jakości takiego rozwiązania nawet nie wspominam. Mamy tutaj również kilkustopniowy przedwzmacniacz, tutaj są filtry kontur, tutaj barwa dźwięku, no i słynne, nikomu już dziś niepotrzebne filtry obcinające górę i dół pasma. Pewnie zastanawiacie się, jakie było ich zastosowanie. Otóż filtr górnoprzepustowy był czymś w rodzaju dzisiejszych filtrów Subsonic, ale obcinał basy dużo wyżej i miał on służyć do lepszego odtwarzania płyt gramofonowych, aby usunąć przydźwięki w dole pasma. Oczywiście usuwał on przy okazji większość niskich częstotliwości z materiału muzycznego. Podobnie było z filtrem obcinającym górę, który miał za zadanie ograniczyć syki i trzaski płyt gramofonowych oraz szumy taśmy magnetofonowej. Dzisiaj znaczenie takich filtrów jest raczej historyczne.
No i dochodzimy do końcówki mocy, która również ma mocno historyczną budowę. Nie ma tutaj pary różnicowej na wejściu, mamy siedem tranzystorów, a właściwie tylko sześć, bo ten służy jako stabilizator prądu spoczynkowego. W stopniu końcowym mamy quasi-komplementarny układ, gdzie obydwa tranzystory mocy są typu N P N. Taki układ jest mocno niesymetryczny, bo tylko jeden z tranzystorów pracuje tutaj jako wtórnik i żeby zachować niski poziom zniekształceń nieliniowych, trzeba stosować głębokie ujemne sprzężenie zwrotne, co przy małej szybkości tranzystorów powoduje duże zniekształcenia typu T I M. Jak na początek lat osiemdziesiątych to dość słaba i mocno uproszczona konstrukcja. Zresztą podobną mieliśmy w Radmorze z serii pięćdziesiąt jeden, ale tam przynajmniej była para różnicowa na wejściu. Zasilacz jest również dość ascetyczny, mamy pojedyncze napięcie zasilania o wartości pięćdziesięciu czterech woltów. Nie mamy żadnej stabilizacji napięcia dla stopni sterujących, ale za to mamy osobne uzwojenie do zasilania żarówki. Jak zatem zabrać się do naprawy tego wzmacniacza? Na początek zaczniemy od pomiarów napięć z zasilacza oraz napięć w ogóle w układzie. Na szczęście na schemacie ideowym mamy podpowiedzi, gdzie jakie napięcia być powinny, co ułatwi nam zadanie. Ważnym punktem jest napięcie na wyjściach stopni mocy przed kondensatorami oddzielającymi przed składową stałą. Tam napięcie powinno wynosić dokładnie połowę napięcia zasilania stopnia mocy. Napięcie to ustawiamy w naszym wzmacniaczu za pomocą rezystora nastawnego R dwieście pięćdziesiąt siedem dla jednego kanału i dwieście pięćdziesiąt osiem dla drugiego. A więc do roboty. Sprawdziłem już większość napięć w układzie wzmacniacza i są one w zasadzie poprawne. Zauważyłem, że główne napięcie zasilania jest nieco obniżone. Powodem prawdopodobnie jest słaba kondycja kondensatora głównego w zasilaczu, tutaj tego dużego. E, trzeba go wymienić na nowy, podobny jak ten od napięcia dla stopni sterujących, tego tam z tyłu. Co zatem może dolegać naszemu wzmacniaczowi, skoro napięcia na tranzystorach są poprawne, jednak wzmacniacz nadal gra bardzo cicho? Powodem jest prawdopodobnie spadek wzmocnienia któregoś ze stopni wzmacniacza. Ciekawe jest również to, że generalnie w obydwu kanałach występuje podobna usterka, czyli obydwa kanały grają cicho. Skoro tranzystory są w porządku, podejrzane stają się elektrolity, ale nie te w torze audio bezpośrednio, te, które łączą stopnie, bo gdyby tak było, to ich spadek pojemności powodowałby raczej brak odtwarzania niskich częstotliwości, a nie spadek wzmocnienia w ogóle. Zwróćmy uwagę, że w stopniach przedwzmacniacza mamy emitery tranzystorów połączone poprzez rezystor do masy oraz dodatkowo poprzez rezystor i kondensator również do masy. Ten pierwszy rezystor służy do ustalenia pracy tranzystora dla prądu stałego, natomiast ten drugi rezystor z elektrolitem ustala wzmocnienie stopnia z tranzystorem. Jeśli tutaj elektrolit utraci pojemność, to nastąpi duży spadek wzmocnienia i wzmacniacz będzie grał cicho. Najbardziej zatem podejrzane są kondensatory C dwieście pięćdziesiąt pięć, C dwieście sześćdziesiąt dziewięć i odpowiednie w drugim kanale. A zatem trzeba to sprawdzić.
No i okazało się, że kondensatory C dwieście pięćdziesiąt pięć i C dwieście pięćdziesiąt sześć, które tutaj leżą przed nami, utraciły zupełnie swoją pojemność. Powinny one mieć dwadzieścia dwa mikrofarady na dwadzieścia pięć voltów. Do tego stopnia, że tester w ogóle nie wykrywa ich nawet jako e, kondensatorów. O, w ogóle nie wykrywa tutaj tester tego pierwszego kondensatora, natomiast ten drugi wykrywa jako rezystancję, a nie jako kondensator. Tak więc zupełnie utraciły one swoją pojemność. To niestety znak dla nas, że należałoby wymienić yy, wszystkie kondensatory elektrolityczne w naszym wzmacniaczu. No jest ich, jak widać, dość sporo, ale niestety nie ma innego wyjścia. Trzeba to zrobić. Potencjometry również wymagają sprawdzenia, ale mam nadzieję, że nie będziemy musieli ich wymieniać, tak jak i przełączników źródeł. Tutaj widzicie ilość wymienionych kondensatorów. Tutaj mamy ten duży, główny zasilacza, który wymieniłem na Elnę. Tutaj mamy nasze niebieskie mróweczki i tutaj mamy zasilacz, kondensator z zasilacza tego od stopni sterujących. Jeśli chodzi o panel czołowy, to niestety nie da się usunąć tego żółtego nalotu, no bo widać tutaj koło gałek jest zupełnie inny odcień, taki jak był kiedyś. A ten żółty niestety musi pozostać. Nie da się tego zmyć, ponieważ zmylibyśmy również wszystkie napisy i symbole. I jeszcze jedna rzecz. Tutaj mamy taką blachę wewnątrz obudowy w środku, która zupełnie się odkleiła i całe szczęście, że nie zrobiła zwarcia na płycie głównej. Pamiętajmy, że tutaj normalnie są ścieżki i gdyby ta blacha tam gdzieś dotknęła i pozwierała nam, to byłoby nieszczęście gotowe. Także oczywiście tą blachę trzeba przykleić z powrotem. No i jeszcze trzeba przykleić tutaj te kółeczka, które wypadają notorycznie. I tak wygląda sprzęt Unitry. No i trochę to trwało, ale mamy wymienione większość kondensatorów, tak jak widać. Te czerwone kwadratowe wymieniłem tam, gdzie się dało, wymieniłem na kondensatory ze stałym dielektrykiem, ponieważ właściciel bardzo by chciał, żeby ta Kleopatra jeszcze posłużyła długie lata. Tak więc założyłem również kilka tantali, jak widzicie, które są długowieczne. Także tam, gdzie się dało, dawałem porządne kondensatory, żeby wytrzymały jeszcze parę lat. Tutaj zamiast tego dużego kondensatora jest założony kondensator Elna pięć tysięcy sześćset mikrofaradów. No i cóż, aha, tutaj jeszcze w zasilaczu, w tym drugim od y, stopni sterujących też jest wymieniony kondensator.
Napięcia są już nieco wyższe niż przedtem, zasilające, zgodne z instrukcją serwisową. Tutaj musiałem wymienić jedną z podkówek jeszcze, ponieważ była zupełnie, zupełnie nie działała i nie było prądu spoczynkowego w prawym kanale. Zauważyłem, że zamiast, tu nie ma tranzystorów dwa N trzydzieści pięćdziesiąt pięć, tylko są tranzystory Tesli K D pięćset dwa, co w sumie jest nie, niezłym pomysłem, ponieważ te tranzystory są nawet mocniejsze od dwa N trzydzieści pięćdziesiąt pięć. No i cóż, można powiedzieć, że remont Kleopatry został ukończony. Wzmacniacz jest naprawiony, gra prawidłowo, oba kanały odzywają się równo. Co ciekawe, nie ma tutaj w ogóle kłopotów, nie było w ogóle kłopotów z potencjometrami, które działają w miarę płynnie i bez trzasków. Natomiast były problemy z tymi przełącznikami, które musiałem przeczyścić, żeby w ogóle zaczęły działać. Niestety polskie isostaty były bardzo zawodne i bardzo źle znoszą upływ czasu, a ich wymiana jest no, bardzo trudna. Ustawiłem również prawidłową wartość prądu spoczynkowego, powinien on wynosić około dwadzieścia miliamperów na każdy kanał. Wymieniłem trzydzieści sztuk kondensatorów elektrolitycznych, łącznie z tym dużym od głównego zasilacza, a tam gdzie było można, wstawiłem kondensatory foliowe Wima, te czerwone, dobrej jakości, a także kilka tantali, ponieważ właścicielowi zależało na trwałości sprzętu. Naprawione zostało podświetlenie lampki, tak jak widzicie, sygnalizującej włączenie. Przykleiłem tę blachę, którą pokazywałem od, na spodzie obudowy. Trzyma się ona już solidnie i nie stwarza zagrożenia zwarciem. Oczywiście, tak jak mówiłem, wyszło jeszcze kilka nieprzewidzianych prac, takich jak klejenie rozpadających się gałek, yy, wymiana niektórych zaśniedziałych przewodów wewnątrz wzmacniacza oraz poprawienie jeszcze paru innych drobiazgów. Niestety, tak jak mówiłem, nie da się oczyścić panelu przedniego z tego żółtego nalotu, a szkoda, bo Kleopatra wyglądałaby i grała jak nowa. Dziękuję Piotrowi za udostępnienie sprzętu do odcinka i zapraszam na kolejne. Czekamy nadal na Wasze propozycje prezentacji sprzętu, a i Wy czekajcie cierpliwie na swój sprzęt w naszych filmach. Pozdrawiam i zapraszam do oglądania filmów na naszym kanale, nie tylko tych o naprawach. Jeśli spodobał Wam się ten odcinek, kliknijcie kciuk w górę pod filmem. Nie zapomnijcie o subskrypcji kanału, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście. Na Cupsell można kupić koszulki i gadżety z logiem Reduktora Szumu. Piszcie na adres reduktorszumu małpa gmail kropka com, jeśli macie pomysły na tematy odcinków Reduktora. Możecie odwiedzić także nasz profil na Facebooku. No i zapraszamy na kolejne odcinki.